Hej, nowy katalog Mega Okazji Kaufland już dostępny w naszej apce. Sprawdź, co czeka na Ciebie w tym tygodniu. Hity tygodnia, już od środy, ekspres do kawy marki Philips, w supercenie za 999 zł. Świąteczne marzenia w Twojej kuchni, tylko z kartą Kaufland kupisz frytkownicę marki Tefal za jedyne 199 zł oraz mikser ręczny również marki Tefal za 79,99. Beztłuszczowa frytkownica od marki Clatronic w atrakcyjnej cenie za 339 zł. Święta to czas podarunków. W najnowszym katalogu znajdziesz wiele inspiracji na super prezenty pod choinkę.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Zestawy od marki Lego, szeroki wybór modelów, ceny już od 69,99. Świąteczna oferta dla miłośników majsterkowania od marki Parkside. Skorzystaj już dzisiaj. Już od poniedziałku w Kaufland odkryj nowe oferty na świąteczne upominki dla Twoich najbliższych. Już od poniedziałku skorzystaj z super oferty na odzież roboczą od marki Parkside, bluzy, polary i wiele innych. Już w najbliższy poniedziałek wszystkie książki w super promocji, trzecia najtańsza 100% taniej. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.